A teraz tak na serio.
Nie?
Kucnij!
No ja chciałem kucnąć, ale beczka. Ale beczka. Nie gadaj, że ja to za pierwszym razem przejdę. Jest! Ja cię za pierwszym razem! Nie wiem.
W odcinku, bo ja nigdy nie widziałem tego bardzo.
Tak, mama.
Widziałem tylko wstępy, że coś się działo w odcinku, nie?
A, aha. No to przegapiłeś zbyt dużo.
A, widziałem już, no. Oglądałem ostatnio twój odcinek.
Yo, siemanko, z tej strony Miller. Dzisiaj nagrywam z Adamem Petardą.
No, trzeba bardzo.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, a my lecimy z jakimś kamratem.
Kamratem?
Kamratem, piratem.
Dobrze,
Ciekawe, co to będzie.
Rączkowkę, no nie.
Co to jest? Jakaś skrzynia. Tylko już widzę, jak ta skrzynia działa chyba. A, nie, tak nie działa. Ła!
Ej, bo ona losowo chyba leci.
No. Czekaj. Nie! Teraz zauważyłem, jak ona jest zła!
Ona jest zła! Jak ona jest zła, no.
Patrz, jak ona jest taka.
O, zła jest.
Pyk, tak.
O!
Odkryliśmy pomysł na to.
Życie.
Skrzynkę.
Ale najgorzej, jak się je spodnie białe.
Co to jest? To coś.
To jakieś anioły.
Anioły? Jakieś buldogi francuskie chyba.
Nie, co to jest?
Ła!
A za skrzynia. To nie jest skrzynia, to jest beczka chyba.
Beczka jak skrzynia. Co ty gadasz o jakichś skrzyniach? Ten, co gadał o jakichś skrzyniach, te. Synek, przestań gadać o skrzyniach. Ty masz cztery życia! A ty tutaj dopiero co zaczynasz grać, bo to są małe Jacoby.
Małe Jacoby. Ej, dobra, pisknąłem, to jest do wycięcia. Tak nie wolno.
Petarda pisknął.
Ej, bo ja pomyliłem postacie.
Ej, ty masz ulta! Ult z Brawl Stars!
Prawda to jest. Nie kłam.
Uciekaj, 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 uciekaj!
Ult, ultuję.
Co to jest za kula? Jakiś pirat kamrat tu jest i beczka. Śmieszka!
Ej, masz ulta!
Dlaczego ty masz dwa życia? Miałeś cztery przed chwilą. Co jest? Co się dzieje?
Hokus pokus czary mary. O, o, Co jest?
Co jest? Co to ma być?
A co to za statek? Ej, dlaczego ta skrzynia dalej nie poszła? Dlaczego? No co to jest? Kurde, jakieś kuleczki mi wypuszcza w to.
Co jest? A, co to jest? Aha, aha, aha.
Ej, przyznam się, kiedyś już to grałem.
Aha.
Ale nie wiedziałem, że jest takie coś. I oglądałem u kogoś, jak w to gra. A teraz tak na serio.
Nie?
Kucnij!
No ja chciałem kucnąć, ale beczka. Ale beczka. Nie gadaj, że ja to za pierwszym razem przejdę. Jest!
Ja cię za pierwszym razem! Nie wiem. Jakie... Czekajcie chwilę, widzowie.
Za pierwszym razem.
Za pierwszym razem! Ale za pierwszym razem, tak!
B, 3, 4, 4.
Tak, czwórka. Dostałem czwórkę. Dostałem czwórkę z Cupheada. Fajny przedmiot.
A mnie to pomijasz.
Co?
W sumie ja prawie nic nie zrobiłem.
Co?
Powiedziałem, a mnie to pomijasz.
<laughs> Ej, co tam jest?
Mamy most! Jakiś kurde, kapitan Solibroda.
Most pros. Kapitan Solibroda. Lubi jeść sól.
Lubię jeść loda.
Nie, to... Ja cię, to jest z tej bajki, tamten kapitan!
A teraz się okazało, że nie nagrałeś tego.
Z Cuphead. Co?
A teraz się okazuje, że nie nagrałeś tego.
To trwa dopiero 3 minuty, a przyszłam jakiegoś bossa. <laughs> Za pierwszym!
Ej, ty tego jeszcze nie zrobiłeś?
Co?
Jej, ja już to dawno zrobiony ten taki statek, bo ja obiecuję wam, kiedyś już to grałem. Ja nie pamiętam, na czym to polegało, ale też...
Jestem od ciebie lepszy. Lepsze? Co to jest? To jest ta!
To jest ta!
To jest ta z tej też bajki!
O nie, to samoloty, nienawidzę samolotów.
Ja też. Wiesz, że to ci będzie tak lecieć w dół i w górę? Samo?
Dlaczego?
No bo tak mam, tak zaprojektowany jest ten pad.
Dlaczego?
Chyba. No okej. Zepsuty jest. Letko zepsuty.
Ej, ten konik słodki.
Co to jest za jakieś te pauryki?
A ona spcha do góry.
No.
Pałyki.
Co to jest? Co on robi? Co to jest za jakiś dziadziuś? Uj. Uj, dziadziuś, przestań!
Rzucam jej bomba. To ja daję jej mini ulty. O, ulta masz!
Ja?
No.
Ja nie mam Aha.
Masz ulta!
A ja chcę ciebie uratować może? Albo chcę zrobić ulta? Aha. Bardzo śmieszne. No, jakieś koniki polne tu są.
Koniki polne.
Co to jest? Co to?
Sami poszło w dół.
No właśnie wiem, mówię ci, że tak jest.
No to co?
O nie, jakieś skarafendry są.
Ugryzły ją.
Gryzują. Dobrze jej tak, albo jednak nie. No co jest?
Aha, bo my mamy się z tego uratować. Co one robią?
Co jest?
Ej, to jest niemożliwe.
Wiesz, że da się je pokonać, musimy najpierw...
To się jakieś chcesz popływać w betonowych bucikach.
<laughs> W betonowych pucikach. Nie, w betonowych putinach.
Weź.
Nie.
Nie mów tak. Nie patrz na to. Co ja zrobiłem?
Pierwszy raz... Nie no, nie pierwszy raz u mnie jest na kanale.
Ej, pan nabój sobie inny.
Jest jakiś trzeci...
Ej, ja mam inny nabój jakiś.
Ej, dlaczego tak w ogóle rzadko byłeś na moim kanale? Chyba jesteś jakiś trzeci lub drugi raz u mnie.
Chyba pierwszy.
Nie, raz byłeś na tym FNAF Doom.
A, bo ty ja już byłem na... A, bo jak byliśmy, ale nie, na Cupheadzie jeszcze sobie nie grałem na kanale.
No ale mi chodzi, że ze wszystkich gier. Aaaa!
Możemy więcej robić filmików, jak chcesz. Ja mam zawsze czas.
Wiem. Ty masz zawsze czas.
Co?
No ja muszę mieć więcej życia. <laughs> Ten to ma jedno życie, ja mam trzy albo dwa.
I mówi, że potrzebujesz więcej. I to samo w dół idzie, no nie!
Nie! Lub żebyś miał ulta.
No, samo mi to w dół idzie czasami.
Co tu? To małe, te małe.
Ona z buzi puszcza potwory jakieś.
Potwory z Loch Ness. Tak, to są potwory. Portfele.
Portwory to są.
To są portfele z Loch Ness. No co to wszystko naraz?
Właściwie wiem. Masz ulta.
Ja mam ulta i tyle. Lecę z tą panią. Kier.
Ej, masz 4 życia. Jak to jest możliwe?
Nie wiem, a ty masz jedno. Jak to jest możliwe?
No nie! Ja mam ulta! Uratuj mnie!
No ja nie, no nie dało się!
Mogę się uleczyć?
Jak? No ulecz się może jakoś, nie wiem. Co jest?
Twoim życiem.
A, dzięki.
Kosztem twojego życia. No, dlaczego?
No co ty? <laughs>
Dlaczego? Widziałeś, co zrobiłem? Dobra, to nie.
Musiałam to zrobić.
Poj, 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 poj. Poj, poj. Poj, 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 poj.
Pyk i pyk. I cyk, bum, pyk, pyk. No.
Ale tak szczerze jej nie zabijesz tak szybko.
Wiem.
Bo na końcu jest jakiś taki parkour.
Jakiś parkour?
No.
No szybko ratuj się, no szybko. Szybko masz te małe smoki.
To są węgorze.
Smoczki. Ała, no, przecież ja to...
To są małe, to jest małe smoki.
Już jej nie lubię.
Co że tak gap.
Nie! Ośmiornica jest godna Polski. Ośmiornica jest godna Polski. Święto ośmiornic. Tak, musiałam zresetować, niestety, bo mam trzy życia miałem, a ja nie muszę dużo długo mieć po prostu.
Samo idzie w dół.
Sam idzie w górę.
Patrz, patrz, patrz! Widzisz to?
Ała!
Co ta ryba robi?
Zaraz się w niej. Ja mówię,
Nie, ja myślę, że tam nie chce grać. Normalnie ona jest taka wkurzająca.
Ta balona?
Tak.
Wiesz co zrobię na miniaturce? Że ty będziesz duchem.
No. Ej, to jest dobry plan.
Będzie 1000 twoich duchów.
Tak, zrób ty walczący z nią. <laughs>
Nie, ja walczę z piratem, a ty duch. 100 duchów już tam lata twoich. Nie, pewnie widzowie już wiedzą, jakie to było tło. Intro, jak tło.
Tło.
Ja cię.
Miniaturka! Jakie intro. Intro to jest wstęp.
Dziadzia! Niegodny dziadzia! Dziadzia biegoniła.
A ty masz jakieś intro w ogóle do odcinków? Bo ja nigdy nie widziałem tego bardzo.
Tak, mam, ale co ty?
Widziałem tylko wstępy, że co się działo w odcinku, nie?
A, aha. No to przegapiłeś zbyt dużo.
A, widziałem już, no. Oglądałem ostatnio twój odcinek z Robloxa.
Ej, jaki?
Nie pamiętam.
No tak, nie pamiętam. Jaki odcinek oglądałem ostatnio ci z Roblox? No to chyba to było dawno, dawno temu. Za górami, za lasami.
O, hi, hi, hi.
<laughs>
Ja gram jedną ręką.
Nie. Głogo?
Masz.
Gregory?
Gregory.
<laughs> Czy ty to jest... Adam Petarda tak naprawdę Gregory.
Chyba jaki jestem mały.
Tak naprawdę to Adam Petarda jest naprawdę mały.
Patrz. Jestem malutki. I nie możemy. Ej, jak to jest możliwe? Jak to ominąć?
Nie wiem. Ja latam szybkim samolotem.
Ja też. Brum, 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 brum. Trudno mnie trafić. Brum, brum.
Wiem. Mnie też. Jestem trudno trafny. Ja myślałem, że już mam. <laughs> Ja który wszystko stąd wykorzystałem. Pik, pik. Ja tego tak nie lubię, tych małych.
Jest, ja mam ulta!
Nie, no to zresp się chyba.
Mogę?
No.
No, pomóż mi! Ona chyba dostała, ona dostała, ona dostała.
Okej, bajka z Loch Ness to jest. Ciuciu, ciuciu.
Ej, co się zabiło?
To był chyba ciuciu ciars. <laughs> On tak przyleciał stamtąd.
Ale z ciebie... Ej, dlaczego napisał ale z ciebie słodziak?
Ale, o, ze mnie jest słodziak. Tak naprawdę to ja jestem niemieckiem, a ty jesteś kobietą.
Co? Co powiedziałeś? Że ty jesteś naprawdę kim?
Tak naprawdę niemieckiem.
Niemieckim?
Tak. Nie no.
Myślałem, że niemieckim dzieckiem powiedziałeś.
Aaaa! Niemieckim dzieckiem. Mhm. Atakujmy tą małą Karamarię. Marię.
Karamarię.
No tak się chyba tutaj nazywa. O no! No tutaj tak trudno teraz będzie trafić, no. <laughs> To prosto w ciebie pojechały. Od początku.
Nie!
Nie!
Dlaczego?
Bo nie ma czemu.
Dlaczego? Ej, dlaczego?
Bo nie ma czemu. Bo nie ma czemu. Bo nie mów czemu.
Dzięki, że mnie obroniłeś?
Ja, który już mam prawie ulta.
Nie masz. Znaczy masz.
Już mam. <laughs> Na początku mam ulta. Nie no, to jest najlepsze. Nie, to najgorsze małe.
Ej, kiedy będzie różowy duch?
Leci ci! Jak to ominąć?
Chcę różowego ducha, żeby mógł.
Ej, no ja chciałem.
Nie! Mam ulta!
Masz ulta? No to lub. Ja też mam ulta. Szybko mamy ulta.
Atakujemy go.
Nie, my... Nie, albo to będzie, że ja mam co chwilę ulta, a ty giniesz. Jak teraz?
Ale to jest taka jest prawda, nie?
No. No.
Kiedy ją porazem te węgorze, bo już teraz nie potrafię.
Ja tak nie cierpię tych tam małych duchów. To jest tutaj najgorsze dla mnie.
Też nie.
No. Nie, no tylko tak.
A ona się teraz zmieniła w tą wężową taką.
<laughs> No, chrypa. Wiem. No ale teraz się skupiaj. Cicho. Cicho.
Nic nie mówię.
Nic nie mów nawet w myślach. No! No, miałeś nic nie mówić w myślach.
<laughs> Nic nie mówię. <laughs> Znowu chcesz sobie jakieś wejść? Ej, zrobię nic nie miałem w mózgu, nie? Ja powiedziałem halo, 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 nie? A ty nie wiesz, nic nie mówisz w myślach, ja mówię.
<laughs> To nic nie mów.
Skąd on wiedział?
Cicho. Cicho.
Nic nie mówiłem.
No co to ma być? Miałeś nic nie mówić. Miałeś nic nie mówić.
Nic nie powiedziałem.
Powiedziałeś.
Co?
Powiedziałeś coś w myślach. Nic nie mów nawet w myślach. Nie śmiej się, nie chichrotaj.
A psik.
No takie. Okej, to jest to. To działa jak nic nie. Widzisz, to działa. To działa. Tak, to działa. Ja tylko tak nie... Te, co w ciebie lecą. Mam ulta, wiem. Cicho.
Cicho. Uuu. Okej, możesz już mówić.
Okej.
Żyjesz.
Żyję, żyję. Ja się starałem nic nie mówić w myślach dosłownie.
Ja! Ej, co jest?
Co to było? Dlaczego ja się zablokowałem?
Okej, jest dobrze. Masz ulta. Ultyk. Ulci klub. Ult Brawl Stars. O no. To miała być moja kara Magia Da Vinci. Co jest? Mam ulta! Ej! Co mi ta ryba ma? Mogę się zadawać? Tylko wszystko tu nie może zadawać.
Nie wiedzieliście tym?
Nawet chyba powietrze.
Teraz cicho, teraz nikt nie mówi nic w myślach nawet.
Okej.
Tylko w ważnych sytuacjach.
Miałeś nic nie mówić. Masz ulta. No fajnie.
Nie odradzam się nawet.
Już nie możesz nawet chyba.
Wiem.
Szybko! Szybko! Brawl Stars! Brawl Stars mi laguje! No Brawl Stars mi lagowało!
Ale co do tego? Patrz, nosem już na tym byłeś!
Okej. Takim oto akcentem zakończymy ten odcinek. No to pa pa!
No bo chyba nie dam rady. No.